Wyzerowane wszystkie liczniki, czyli zużycie paliwa na dystansie, kilometry. Tak jak to widać, to jest średnie z poprzednich tras. Do pokonania mamy 123 km. Załączymy sobie pomocniczo aplikację Hybrid Assistant i zobaczymy, ile w takiej trasie zużyjemy paliwa, jakie będzie spalanie. Trasa nas prowadzi drogami lokalnymi do Strzegomia. Później jest odcinek autostrady, więc będzie można spokojnie zobaczyć, jak hybryda sprawuje się w ruchu lokalnym, jak i w ruchu autostradowym. No to lecimy. Normalne użytkowanie samochodu. Jedziemy w trybie normal, bo Toyota ma ustawienia trybu jeszcze Eco, Power i EV. Teraz obecnie jedziemy na trybie EV, czyli samym prądzie, co pokazuje ta kontrolka na dole, taka EV. No i widzimy to po Hybrid Assistant. Mamy tylko silnik elektryczny, czyli pobór prądu z baterii. Obecnie ładujemy, bo jedziemy z górki, więc doładowujemy baterię. Nieduża górka. 48, już mam 49% baterii. Cały czas jedziemy z Karpacza. Przejechaliśmy niecałe 2 km. Obecnie cały czas w większości jedziemy na prądzie. W silniku elektrycznym spalanie, jak widać na tym dystansie 1-2 litra. A my mamy do pokonania jeszcze 121 km. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej.
Około 11 km podróży. Dojeżdżam do Jeleniej Góry powoli. Wygląda to na razie w ten sposób. 2 litry gdzieś przez 11-12 km. Dla porównania w aplikacji też jest pokazywane zużycie paliwa i tu jest 2,30. I to bym uznawał za bardziej realne. Średnia prędkość 35 km. Praktycznie jedziemy krętymi drogami, cały czas teren zabudowany. Co rusz się trafia. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Dalsza część podróży. Mamy jakieś 30 km przejechane. Spalanie, jak widać, obecnie 3-4 litra na 100. W aplikacji mamy 3,7 i tego bym się bardziej trzymał. Było trochę zjazdów, no co widać po baterii. Mamy prawie naładowaną baterię do pełna. 65% pokazuje w aplikacji. Jedziemy dalej. Generalnie bardzo polecam aplikację Hybrid Assistant. Można nią monitorować, co się dzieje z baterią, jakie są temperatury poszczególnych elementów, czyli jakie są temperatury silnika, inwertera i silnika elektrycznego. Kiedy odzyskujemy najwięcej, kiedy załączają się hamulce. Bardzo polecam tą aplikację. Dostępna oczywiście na Androida, na iPhone'a też. Normalnie nie zaobserwujemy, na jakich obrotach silnik pracuje. Teraz na przykład silnik pracuje, mamy tylko tak zwany mocomierz po lewej stronie i widzimy tylko, że wskazówka jest na polu eko. A nic nam to nie mówi, z jakimi obrotami ten silnik się kręci. Tutaj możemy sobie to sprawdzić. Widzimy, akurat dochodzi do 2000. Ile mocy w danym momencie oddaje ten silnik.
Widzimy, jak układ hybrydowy odzyskuje energię. Wystarczy odpuścić pedał przyspieszenia. Wskazówkę mamy lekko na polu charge. I mamy zieloną belkę, odzyskiwanie gdzieś na poziomie do 2 kW. Silnik oczywiście dalej chodzi, działa, spalinowy, ponieważ prędkość mamy większą niż 65 km na godzinę. Jest to taka graniczna prędkość, do której silnik elektryczny wspomaga silnik spalinowy. Zaraz zobaczymy, już mamy wyłączony. To jest tak 67, gdzieś koło 70. Oczywiście aplikacja pokazuje nam realną prędkość, bo licznikowe już jest 70. Na liczniku mamy 78, 79, mamy w rzeczywistości 73. Gdzieś około blisko 10 km na godzinę licznik po prostu przekłamuje. No i każde odpuszczenie pedału przyspieszenia powoduje, że energia mechaniczna, kinetyczna jest zamieniana w energię elektryczną. Mamy przejechane prawie 40 km spalanie na poziomie 3,4 litra i cały czas doładowujemy baterię. Normalnie jadąc samochodem bez baterii, czyli zwykłym spalinowym, obojętnie czy to jest benzyna, diesel, gaz, odpuszczając pedał przyspieszenia, nie przybywa nam paliwa w baku. Dalej silnik pracuje. A w tej chwili jedziemy bez udziału energii mechanicznej pochodzącej z silnika spalinowego. A my mamy wjazd za chwilę na autostradę w kierunku Wrocławia. Spalanie, jeszcze raz przypomnijmy, na tym odcinku 3,4, 86 km. I zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało po odcinku autostradowym.
Będziemy zjeżdżać powoli z autostrady w kierunku miasta. A jak wygląda spalanie? Wzrosło nam raptem do 3,8. Można powiedzieć, cała trasa prawie wyrównana, bo mamy 1/3 trasy z prędkościami autostradowymi. No i pozostałe tak też by się układały po 1/3 na ruch trasy pozamiejskiej i tereny zabudowane. Także bez specjalnej ekojazdy, jeżdżenia jako zawali droga, można osiągnąć spalanie na poziomie deklarowanego, tego co deklarował producent. Gdzieś tam 3,6, 3,9. No 3,7 mamy, więc nie jest najgorzej. Na odcinku 120 km. Także pytanie, czy da się hybrydą jeździć oszczędnie, jeżdżąc normalnie, nie będąc zawali drogą? Myślę, że odpowiedź jest oczywista. Normalnie da się. Bez żadnych wyrzeczeń, a przy okazji korzystając w miejscach, gdzie można zwolnić, gdzie mamy teren zabudowany, z jazdy w totalnej ciszy.
Bateria naładowana na poziomie 67%, spalanie według komputera aplikacji mamy na poziomie 4, co by odpowiadało, bo z reguły jest to zawsze więcej o te 0,2 od tego, co pokazuje komputer. 4 litry na 100 km. Przy cenie tankowania, jaka była 4,53, no to łatwo policzyć sobie, 100 km mamy gdzieś za 18 zł. Czy to dużo, czy mało? Sami ocencie, jak to jest w waszym przypadku. Myślę, że 4 litry przy takiej jeździe miejskiej, pozamiejskiej, autostradowej nie jest to jakoś specjalnie dużo, nie jest specjalnie też mało, ale pozwala jakoś tam zaoszczędzić. I cały czas powtarzam, bez zbędnych, bez jakichś wyrzeczeń. Na tym bym skończył prezentację trasy Karpacz-Wrocław. Jestem już na miejscu. Teraz możemy zobaczyć jeszcze tylko tak temperaturę baterii, jak to wygląda. W aplikacji widać jeszcze dystans. Jaki procent udział jest przejechanego odcinka na baterii. Tu mamy 35% z dystansu, 43% z czasu, jaki był pokonany, czyli praktycznie 1/3 dystansu jest pokonana, 1/4 w tym przypadku jest pokonana na energii elektrycznej. Aucie, które jest napędzane silnikiem benzynowym, który ma jako silnik dodatkowy, ma silnik elektryczny. Tak to by wyglądało. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie. Będą kolejne filmy z jazdy po mieście, jak wygląda spalanie w mieście, jak wygląda w poszczególnych trybach, eko w trybie normalnym i w trybie power, jak to się kształtuje, czy są różnice, czy nie ma różnicy. Będę szczegółowo omawiał charakterystykę tych trybów.